Dobry wieczór wszystkim. Po malutkiej przerwie wróciłem. Tam wróciłem tydzień szybciej. Kto wie, ten wie gdzie. A wstępie pozdrowimy wszystkich fajnych ludzi. No i oczywiście nie zapominam o tęczowym klaunie i jego brygadzie. Się tam bidulki ostatnio, w zasadzie to jeden, cały szef, skakał w komentarzach, coś tam już się biedny zaczął gotować. Wypisywał głupoty, no to synek jestem. I co dalej, to może nagram z innego miejsca. Albo kiedy indziej. <laughs> Zobaczymy, jak ci się uśmiech z gęby zmarze. <laughs> Nie, nie, nie zapomniałem. Są rzeczy znacznie ważniejsze, jak takie wygłupy w internecie. Ale jak powiedziałem, tak zrobię. Może z malutkimi modyfikacjami, żebyś miał zaskoka. A chwilę później sobie jeszcze pogadamy na parę tematów. Witam po małej przerwie. Także wracamy do tematu niedokołysanego klauna. Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Dałem mu czas do czerwca. Z powodów wiadomych. Tam zielone światło dostałem znacznie wcześniej. No ale ja też mam swoje życie, przecież ten internet to nie jest Bóg wie co. No niektórzy tylko tym żyją, bo tak zarabiają. Ja akurat do tej grupy nie należę i nie mam zamiaru należeć. No i co? Słuchaj, miałeś chwilę spokoju, to nawet tego nie uszanowałeś, bo zacząłeś w komentarzach fikać z tych swoich fake kont. Ja dużo gadam, nic nie robię. No i że oczywiście spękałem, nie? Także grubo się mylisz. Tam dowodów parę doszło. Ale zanim spotkamy się tam, gdzie ci obiecałem, to będzie jeszcze jeden film, tak jak mówiłem, z wakacji. To będą żniwa w delegacji. Sporo osób mnie pozapraszało, to tam mam zamiar pojeździć, może trochę ponagrywam. Ale jak zobaczysz, gdzie jestem, to ci mina zrzednie. Bo będzie to widać po twojej twórczości żałosnej. I teraz tak, ludzie. Ten Rudolfina i ta inne mędy, jak on się tam nie zwał, skakał do mnie, tam różne cuda robił.
No i <laughs> z ciekawych rzeczy to jest to, że w pewnym momencie Rudolf ten Hulk i coś tam te inne jego żałosne niki groźne, no bo sam jest śmieszny, no to chce być groźny chociaż z pozoru, transformowały w zakaz wjazdu. No i kiedyś przypadkiem ktoś mnie podesłał i to przyuważyłem, że zakaz wjazdu pod swoimi filmami, oczywiście na innym koncie, obraża ludzi dalej, nie? No i teraz zobaczcie, jakim to trzeba być, no po prostu śmieciem i zerem, że jeżeli się żyje z reklam i z widzów, którzy go oglądają, no bo to dzięki nim ma kasę, to zamiast tych ludzi uszanować, to on na proste komentarze potrafił pisać wypierdalaj i temu podobne, ze swojego konta wykasowywać. Jak zapomniał, że są screeny, no to tam pokazywałem wam już chyba kilka, tylko filmy mi niektóre usunęli. Ale jest pomysł, jak to wrócić tak, że no YouTube mi tego nie usunie, ani ten oszołom mały. Także tam troszkę prawdy wyjdzie. A kolejny temat, no to właśnie, żeby to było mądre, to by nie fikało, ale ktoś mu delikatnie krytykę napisze i ten zaraz się pulta. A następna rzecz, głąbie, to jest tak. W komentarzach masz czyściutko, bo zamiatasz wszystko pod dywan. Ale jak się pokażesz gdzieś na boku u kogoś innego, to tak cię zaraz ludzie zmasakrują, że to się w głowie nie mieści. Czyli wychodzi na to, że ty ewidentnie cały czas dajesz dupy. Tylko te twoje zamiatanie pod dywan sprawi, że będziesz miał taką górkę, że sonią zęby wybijesz. No chyba już wiesz, o co chodzi. Dostałeś dzisiaj coś fajnego? Oczywiście nie ode mnie. Chociaż ode mnie też. Także do zobaczenia w następnym odcinku.